Ciekawa jest historia.
Polski, polskiej sytuacji, no to ten realizm myślę, że jest to, to trochę już groźniejszy i trudniejszy do, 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 do przyjęcia.
Stany Zjednoczone, kontakty między Warszawą a Waszyngtonem to jeszcze cały czas czysta karta. Nie wiadomo, jak zachowa się nowa administracja Donalda Trumpa. Wszystko przed nami. Wróćmy jednak do Europy. Wyczuwam w pańskim głosie pewien niedosyt, jeśli chodzi o polską politykę zagraniczną w kontekście Europy właśnie. Mam rację?
Tak, tak i, i myślę, że, że zapowiedziana na, na, na siódmego lutego wizyta Angeli Merkel, która moim zdaniem jest najważniejszą wizytą niemieckiego polityka od osiemdziesiątego dziewiątego roku i słynnej wizyty Helmuta Kohla.
Tajemnice chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo w rzymskim imperium. No i obydwie firmy,
Mocne stwierdzenie.
Tak, ponieważ znaczy, ta wizyta zdecyduje o tym, czy będziemy mieli, znaczy jakiej jakości, intensywności i wagi będą nasze stosunki i czy Polska będzie e, mogła wraz z Niemcami, bo tylko wraz z Niemcami, oczywiście po, po, po rozmowach i konsultacjach z naszymi partnerami w Grupie Wyszehradzkiej, e, mogła współkształtować e, Europę raczej bliżej centrum niż na kompletnych peryferiach.
lewa welka, prawa welka. Lewa Orange, prawa Play.
E, I to jest, znaczy, zarówno dla Warszawy, jak i dla Berlina wizyta ostatniej szansy. E, Bo wbrew pozorom Berlin nas też potrzebuje, bo e, jeśli nas nie będzie, to wówczas, nawet jeśli będzie Angela Merkel, jest ona skazana na e, propozycję Paryża, nieważne kto wygra w, w, w Paryżu i czy wygra, czy, i kto będzie, czy na, na propozycję Rzymu, tak? Gdzie sytuacja jest jeszcze bardziej z, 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 złożona. Jakoś nawet jeśli François Fillon wygra, ja już raz widziałem takiego taką młodą odmianę Margaret Thatcher w postaci Nicolas Sarkozy, który też zapowiadał, że zrewolucjonuje francuską gospodarkę, że zmniejszy obciążenia socjalne, że zwolni ileś set tysięcy. Zawsze jak słyszę, że ktoś zwolni ileś set tysięcy, zwolni, to mógłby też powiedzieć, że sześćset tysięcy albo czterysta, znaczy to nie ma znaczenia, to jest set tysięcy, więc to, to się podoba. I, i nic się nie udało Sarkozymu, tak? Więc ja jestem bardzo os- ostrożny, a nawet gdyby, to i tak Francja potrzebuje co najmniej te dziesięć piętnaście lat, żeby stać się znowu no, rosnącą i, do, i, i długotrwale roz, rozwijającą się gospo, gospodarką.
Czyli równorzędnym gospodarczo i politycznie partnerem dla Niemiec.
Tak. I, i, a zwłaszcza, że dzisiejsze propozycje i, w, i Francji, i Włoch są z niemieckiego punktu widzenia, znaczy e, e, chadeków, nie do przyjęcia, tak?
I jeśli chodzi o politykę innowacyjną, gospodarczą, e, fiskalną, finansową, dzisiaj Berlinowi zdecydowanie bliżej do Warszawy niż, e, niż do, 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 do Paryża czy do, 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 do Rzymu. Więc znaczy to z obu stron jest, jest, jest ta, taka wielka waga do tej wizyty. To nie jest tylko tak, że my jesteśmy skazani na, na Berlin. To nie jest prawda. E...
Chociaż wsłuchując się w głosy oficjalne, które dotyczą także tej planowanej na początek lutego wizyty, nie słychać tego rodzaju wypowiedzi, że jest to wyjątkowo ważne spotkanie, wyjątkowo ważna podróż polityczna Angeli Merkel i wyjątkowo ważne spotkania i rozmowy w Warszawie. Raczej podkreśla się to, co działo się do tej pory, czyli z jednej strony i z drugiej strony swego rodzaju, mówiąc oględnie, dystans.
Wie pan, bardzo mądry polityk Prawa i Sprawiedliwości, który się zajmuje polityką europejską, mi kiedyś powiedział, że jak mam coś powiedzieć, to on się tak zastanowi, zastanowi. Potem już ten czas minął i nic nie powie. I lepiej nic czasami nie powiedzieć, bo jak e, jeszcze politycy zaczęli podkreślać, jaka jest waga tej wizyty, no to w jaki sposób trzeba się potem wyspowiadać z tego? Znaczy, czy, czy udało nam się, czy się nie udało, tak? Zwłaszcza to jest trochę jak z planem Morawieckiego. Plan Morawieckiego może się tylko albo udać, albo nie udać. To nie może się w części udać, tak? Ponieważ to wszystko zostało tak wyśrubowane. Ja, ja oczywiście trzymam kciuki za pana premiera Morawieckiego. To zostało tak wyśrubowane, że to nie, nie może się w siedemdziesięciu, osiemdziesięciu procentach czy czterdziestu udać, to może się to albo tylko udać, albo nie udać. Jak powiemy o wizycie Angeli Merkel, <coughs> przepraszam, jeśli politycy jeszcze podkreślają, że to jest rzeczywiście najważniejsza wizyta, to ona może się tylko w stu procentach udać, więc lepiej nic nie powiedzieć. Myślę, że sygnałem, jak ważna jest ta wizyta, jest włączenie się prezesa Kaczyńskiego i, i, i to spotkanie także na tym szczeblu, co myślę, że, że, że pozwoli na operacjonalizację.
O polskiej polityce zagranicznej w ostatnich miesiącach, a także o tym, co przed nami, Tomasz Krawczyk, Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Informacje dnia w skrócie.
Jest piętnasta trzydzieści. Polska dyplomacja będzie kontynuowała politykę na rzecz wzmocnienia bezpieczeństwa, zapewnia minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski. Powiemy też o opublikowaniu przez I P N wykazu dokumentów z byłego zbioru zastrzeżonego, a także o kandydatach do tegorocznych Oscarów.
W Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Informacje dnia.
Adrianna Calińska-Czaniecka, zapraszam. Minister spraw zagranicznych zapewnił, że w dwa tysiące siedemnastym roku polska dyplomacja będzie kontynuowała politykę na rzecz wzmocnienia bezpieczeństwa. Witold Waszczykowski mówił o tym po spotkaniu z premier Beatą Szydło w ramach tak zwanego przeglądu ministerstw.
Szef resortu spraw zagranicznych powiedział, że pod względem bezpieczeństwa Polsce, Polsce udało się osiągnąć status krajów Europy Zachodniej.
Kontynuując politykę zapewniania bezpieczeństwa, będziemy aktywnie uczestniczyć w europejskich koncepcjach wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony w realizacji porozumienia NATO-Unia Europejska. Jest to ważne porozumienie, ponieważ wspólnie te organizacje, te dwie instytucje mogą stawić czoła zagrożeniom hybrydowym, zagrożeniom cybernetycznym, obronie granic europejskich przed falami emigrantów.
Podsumowując dwa tysiące szesnasty rok, Witold Waszczykowski powiedział, że kierowany przez niego resort zrealizował swoje cele programowe. Przypomniał między innymi o amerykańskich oddziałach, które przybywają do naszego kraju. Szef polskiej dyplomacji dodał, że jego resort będzie dalej zabiegał o nowe rynki zbytu i inwestorów poza Europą. Zapewnił, że będzie otwierał nowe ambasady oraz biura handlowe. Dodał też, że będzie utrzymywał i rozwijał kontakty z Polonią. Instytut Pamięci Narodowej opublikował na swojej stronie internetowej wykaz dokumentów wyłączonych w ubiegłym roku z byłego zbioru zastrzeżonego. Indeks zawierający prawie sześć i pół tysiąca rekordów zawiera sygnatury dokumentów i ich krótki opis. Archiwalia są dostępne w czytelniach I P N.
Wykaz zawiera między innymi dane osobowe funkcjonariuszy S B, informacje o materiałach P R L-owskiego wywiadu i kontrwywiadu, a także dane spraw operacyjnych i osobowych źródeł informacji. Prezes I P N doktor Jarosław Szarek podkreślił, że kierownictwo i kolegium Instytutu chcą jak najszerszego ujawnienia dokumentów komunistycznej bezpieki.
Nie można niepodległej Polski budować na aktywach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Wiceprzewodniczący kolegium I P N profesor Sławomir Cenckiewicz mówi, że przejrzał jedynie nieco ponad sto rekordów z sześciu i pół tysiąca dostępnych w wykazie. Znalazł tam informacje dotyczące Sue Bargraf, oficer C I A, łączniczki pułkownika Ryszarda Kuklińskiego.
Znajdujemy w tych materiałach, można powiedzieć, kluczowe z punktu widzenia na przykład badań nad biografią, działalnością pułkownika Kuklińskiego, materiały z obserwacji Sue Bargraf w decydujących momentach dla pułkownika Kuklińskiego.
Z treścią archiwaliów mogą zapoznawać się w czytelniach I P N dziennikarze i historycy. Karol Darmoros, Polskie Radio.
Około dziewięciuset gości, w tym przedstawiciele rządów, parlamentarzyści, unijni decydenci, biznesmeni, eksperci oraz dziennikarze z Ukrainy, Polski, krajów Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych weźmie udział w forum Europa-Ukraina. Dwudniowe spotkanie rozpocznie się w piątek w Jasionce koło Rzeszowa. Debaty, a będzie ich czterdzieści, dotyczyć mają potencjału gospodarczego Ukrainy, jej bezpieczeństwa energetycznego, stosunków z innymi krajami oraz wpływu kultury i pamięci historycznej na relacje między narodami. Marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl powiedział, że dla regionu są ważne panele związane z przedsiębiorczością i współpracą gospodarczą.
Panel dotyczy przemysłu kosmicznego i lotniczego jest dla nas szczególnie interesujący, Dlatego, że nasze województwo podkarpackie ma inteligentną specjalizację w tym obszarze. Też ta kwestia związana z samorządnością, bo te nasze relacje z partnerami z Ukrainy nie odbywają się na pełnych poziomach. No i wreszcie też kwestia paneli związanych z młodzieżą.
Udział w forum potwierdzili między innymi marszałek Sejmu Marek Kuchciński, marszałek Senatu Stanisław Karczewski oraz przewodniczący Rady Najwyższej Ukrainy Andrii Parubij. Aż czternaście nominacji do tegorocznych Oscarów zdobył amerykański musical La La Land. Kandydatów do nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej ogłoszono w Los Angeles. Opowiadający o romansie młodej aktorki i pianisty jazzowego musical La La Land otrzymał nominacje we wszystkich głównych kategoriach, między innymi za film roku, reżyserię, scenariusz i zdjęcia. O miano najlepszego filmu rywalizować będą także między innymi obrazy Manchester by the Sea oraz Moonlight. W kategorii najlepsza rola męska nominacje otrzymali Casey Affleck, Ryan Gosling i Denzel Washington. Wśród aktorek szanse na Oscara mają Emma Stone, Natalie Portman i Meryl Streep. W kategorii najlepszy film zagraniczny nominowano obrazy z Danii, Szwecji, Iranu, Australii i Niemiec. osiemdziesiąta dziewiąta ceremonia wręczenia nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej odbędzie się dwudziestego szóstego lutego. Tegoroczną Oscarową galę poprowadzi komik Jimmy Kimmel.
Prognoza pogody.
Dzisiaj pochmurno, miejscami śnieg lub deszcz ze śniegiem. Temperatura od minus pięciu stopni na południowym wschodzie do trzech na wybrzeżu. Wiatr słaby i umiarkowany, zachodni i północno-zachodni. Teraz to wszystko, a na kolejny serwis zapraszam punktualnie o szesnastej.
Radio Conchita.